Gośćmi dzisiejszego programu są Urszula Bancerz oraz Adrian Zakrzewski.
Witam Państwa.
Witam.
Pozwolę sobie zacząć niegrzecznie od pana Adriana. Dlaczego KORWiN, a nie Kukiz?
Dlaczego KORWiN? Głównie dlatego, że dostałem propozycję i pomyślałem, że skoro tak jednoczę się z tym jakoś, no podoba mi się ich plan, że po prostu Polska ma być bardziej jak firma, a nie jak jakiś taki święty Mikołaj. Ja też tak uważam i skoro dali mi propozycję, to myślałem, że zbiorę im trochę elektoratu z tutaj z okolicy młodych ludzi, bo no ktoś musi zbierać te głosy, ktoś musi tu twarz pokazać. No skoro była propozycja, powiedziałem okej. W sumie tylko dlatego. A
Da się zabrać głos PiSowi w naszym okręgu, PiSowi Platformie?
no na pewno dużo młodych ludzi też jest zapisami Platformy, ale to ja mogę się jakoś tak bardziej przez internet reklamować, więc głównie w tych ludzi celuję, a czy starszym takim już zatwardziałym fanom, to chyba jestem bez szans.
Jaki taki główny punkt Korwina przekonał Cię?
To podatek dochodowy mi się nie podoba. Po prostu bezrobocie jest wysokie, więc trzeba jakoś z nim walczyć. Najprościej będzie zmniejszyć podatek. Więc no jeżeli chodzi o problemy pokazywane polskie przez różne takie instytuty, to zawsze mówię, że największym problemem Polski jest bezrobocie.
Jest z nami pani Urszula, akurat doświadczony samorządowiec i przedsiębiorca. Czy podatki, bezrobocie to jest największy nasz problem? I czy to jest rozwiązanie przede wszystkim?
Mhm. Zanim odpowiem na to pytanie, to w ogóle mhm.
Które?
bardzo dziękuję za to, że mogę się spotkać z młodym mhm. człowiekiem, e, który kandyduje. Trochę się czuję tak jak w domu co weekend, jak mhm. przyjeżdżają moi synowie i e, często prowadzimy dyskusje właśnie między innymi e, również na te tematy, na polityczne, na...
Synowie są bliżej poglądów pana Adriana?
E, w różnych kwestiach się zgadzamy, ale w różnych kwestiach również mamy inne zdanie i staramy się przekonywać, rozmawiać.
Ten obowiązujący podatek, o którym mówi pan Adrian, przeszkadza? Trzeba zmienić ordynację podatkową?
Generalnie ja jestem za upraszczaniem wszelkich systemów. Wszystko to, co jest bardzo skomplikowane, na pewno nie pomaga. Dlatego uważam, że zdecydowanie, jeżeli chodzi, moje zdanie, jeżeli chodzi o podatki, V A T, podatek dochodowy. Podatek dochodowy jak najbardziej minimalizowanie, a szczególnie no tu osoby o niskich dochodach powinny płacić jak najmniejszy ten podatek. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię V A T u, podatku pośredniego, gdzie tak naprawdę ten podatek płacą ludzie, którzy no, dokonują największej liczby zakupów, czyli można powiedzieć ci, którzy majętni, tak? Również myślę, że tutaj podatek V A T jest takim podatkiem, który również jest płacony przez pieniądze wypracowane z szarej strefy. Czyli wszyscy ci, którzy nawet jeśli w tej szarej strefie wypracują jakieś pieniądze, kupując produkty, płacą ten podatek V A T.
Dlatego uważam, że podatek dochodowy powinien być jak najniższy, jak najprostszy ten system, natomiast możemy w inny sposób uzupełniać te luki budżetowe.
Rozmawiacie z młodymi osobami starszymi, ale głównie mieszkańcami Łukowa, no i waszych okręgów wyborczych, tak, czyli Ryki i okolice. Jaki jest jeszcze problem oprócz tego bezrobocia, Adrianie?
Problem to jest to ogólnie też można powiedzieć o tym, co i mówiła pani, że tworzenie miejsc pracy też jakby podstawowym problemem jest to, że mało się tworzy tych miejsc pracy, bo jest trudno, bo jest biurokracja, bo jest to, bo jest i tamto.
Zgłaszany przez obywateli.
I mi się wydaje, że miasto mogłoby samo próbować inwestować pieniądze i je pomnażać, żeby właśnie tak miasta i urzędy działały jak firmy. To jest też problem trochę z Unią, bo z Unią jest tak, że jak coś powstaje, to przetarg, przetarg. A to jest nie do końca prawda, bo można zrobić projekt już gotowy, żeby ktoś go wykupił. Więc uważam, że są pewne możliwości, w których też by mógł, mogło pomóc miasto.
No to jest, myślę, że to jest rozwiązanie problemu?
Myślę, że potrzeba inwestycji no, długofalowych, takich jak na przykład w Stoczku Łukowskim są łupki. Czemu tam działa tylko firma, firma polska, czemu urząd umywa od tego ręce, czemu na przykład nie składa zamówień na geologiczne badania, odwierty, czy mamy te łupki, czy czemu w tym nic się nie dzieje, na przykład.
To jest dobry pomysł, żeby urzędy przyjmowały rolę firm.
Nie do końca firm, nie do, ale pomagały.
To znaczy, to znaczy nie zgadzam się akurat z kwestią tutaj podniesioną przez Adriana, że Urząd, Pracy, Urząd Miasta powinien tworzyć miejsca pracy.
I w sensie no, inwestowania. To jest dość odwa- odważne.
I oby jak najmniej Urząd Miasta tworzył tych miejsc pracy, bo to najczęściej będą stanowiska urzędnicze, a tych mamy już naprawdę dużo. W tej chwili urzędy, samorządy tak naprawdę mają bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o tą nową perspektywę środków unijnych, dlatego że w tej nowej perspektywie bardzo dużo pieniędzy będzie kierowanych do przedsiębiorców, z tym, że nie będą to takie proste pieniądze w sensie, że przedsiębiorca aplikuje, taki, takie też będą oczywiście, ale bardzo dużo pieniędzy będzie takich, które będą przechodziły jakby przez samorządy. To znaczy samorządy będą e, mogły tworzyć klimat dla przedsiębiorczości, uzbrajać tereny, tworzyć tereny inwestycyjne, e, budować drogi właśnie do tych terenów inwestycyjnych i w ten sposób właśnie pomagać i wspierać przedsiębiorczość. E, myślę, że tutaj, e, jeśli chodzi o miejsca pracy, to jest, na ten problem możemy spojrzeć z dwóch stron. I ja jako osoba prowadząca działalność, jako prezes Stowarzyszenia Przedsiębiorców, osoba, która od wielu, wielu lat wspiera i osoby, które rozpoczynają dopiero działalność gospodarczą, ale i firmy w ich rozwoju i tworzeniu nowych miejsc pracy, Widzę problem bezrobocia z dwóch stron. Z jednej strony to są faktycznie osoby bezrobotne, które szukają miejsca pracy dla siebie i twierdzą, że no, takich miejsc jest mało albo ich nie ma. A z drugiej strony przedsiębiorcy, którzy tak naprawdę szukają pracowników i ich jakby przekaz jest taki, że nie ma osób chętnych do pracy. Wiadomo, że to jest tak jak
Wykluczające się troszeczkę.
trochę zdania wykluczające, bo jakby interesy są inne, tak? Młodzi ludzie chcą pracować, od razu zarabiać duże pieniądze. Wcale im się nie dziwię, tak? Bo każdy chce żyć na jakimś poziomie, każdy chce korzystać z dóbr, które są wkoło nas i które kuszą nas i tak naprawdę chcemy jak najwięcej zarabiać i tutaj absolutnie, absolutnie się temu nie sprzeciwiam. Także tutaj to są dwa takie różne...
A wspomniany klimat, który miałyby tworzyć samorządy, konkretnie u nas w Łukowie, bo przedsiębiorcy chyba narzekają, że no nie jest tak, jak powinno być.
Mhm.
Jest szansa na pozytywną zmianę?
No, mm, cały czas, zresztą przez te cztery lata, jak byłam przewodniczącą Rady Miasta, starałam się przedstawiać w samorządzie spojrzenie na różne kwestie, również te takie czysto urzędowe, przedstawiać przedsiębiorców. Z drugiej strony też przedsiębiorcom jakby pokazywać obraz no, po prostu pracy urzędniczej, gdzie też czasami ręce są związane wszelkimi ustawami o rachunkowości, o samorządzie. Coś, co nam się w biznesie wydaje, że jeżeli chcemy, to po prostu możemy, a tutaj niestety jakieś przepisy prawne uniemożliwiają albo szybką reakcję, albo w ogóle reakcję.
Czyli dwie strony.
Niemniej jednak uważam, że powinniśmy rozmawiać. Moim zdaniem trochę, mm, trochę nie tak sobie wyobrażam, jak jest do tej pory współpracy z przedsiębiorcami. Bardziej bym oczekiwała od samorządu słuchania przedsiębiorców, przedstawiania ich stanowiska, niż tak jak do tej pory to zazwyczaj ma miejsce, tak, przedstawiania stanowiska tylko jednostronnego od strony urzędu, jakby oczekiwania akceptacji przez, przez, przez przedsiębiorców. W tej chwili jest uchwalane studium uwarunkowań, na bazie którego będzie opracowywany nowy, nowy plan zagospodarowania przestrzennego. Wiem, rozmawiając z przedsiębiorcami, zresztą i sama również prowadząc inwestycje, że ten plan zagospodarowania obecny bardzo utrudnia inwestowanie w mieście. I to jest właśnie ten aspekt, gdzie samorząd bardzo może pomóc przedsiębiorców, przedsiębiorcom.
Nie było konsultacji?
No niestety te konsultacje nie do końca się um, No, odbywają w, w ten sposób, żeby wszyscy mogli
Aktywnie uczestniczyć?
aktywnie uczestniczyć. Na pewno wiadomo, że studium powinno być bardzo ogólne, żeby później ten plan zagospodarowania, nawet jeśli na dany moment tak, nie jest możliwy do, jakby nie odpowiada danej inwestycji, to jest możliwy w, naj, w jak najkrótszym, krótszej perspektywie ulec zmianie i to przedsiębiorcy robią na własny koszt, zmieniają ten plan zagospodarowania, żeby móc inwestować.
Był elastyczny. Adrianie, co ty optymistycznego możesz zaproponować jako kandydat na posła?
Ja najpierw chciałem zwrócić uwagę, że nie wiem, czemu pani zasugerowała, że ja chcę, żeby urzędnicze powstawały miejsca pracy. No nie o to mi chodzi, no nie, właśnie nie. I jestem też anty temu, żeby właśnie jakieś pieniądze z Unii szły tutaj przez urzędników i później ci mają... Nie, żeby to jednak było trochę na zasadzie ktoś ma pomysł i przedstawia pomysł i okazuje się, że to będzie, to nie, że o, Unia go weźmie albo Unia go nie weźmie, tylko żeby mógł na przykład na zasadzie, tak są teraz startupy, to wszystko jeszcze tak naprawdę jest, no, pośrednictwa są, żeby można było tak naprawdę, ktoś chce na przykład z dala od urzędu, ktoś chce kupić ziemię, bo myśli, że tam będzie, to po prostu decyzja jest na zasadzie takim, że do, dogaduje się, umawia, i na, a często tak jest, że ta ziemia to już wiadomo, tutaj urząd go kupi, czyli ktoś kupi i później sprzeda urzędowi jeszcze drożej.
Czyli z dala od urzędu, mówisz.
I to jest tak źle, a i zawsze też jest polska taka mentalność, że ktoś później się dowie i zawyży cenę i, i stoi, i stoi. Są naprawdę tereny w Łukowie, nie będę to wymieniał, ale gdzie po prostu ziemia na pewno wzrosła przez jeden, jeden ją inwestycję i nic tam się nie, nie powstanie. A tam by mogło być osiedle, wystarczyłoby, żeby miasto zrobiło właśnie infrastrukturę, kanalizację i takie rzeczy, i takie rzeczy. No i kontakt z przedsiębiorcami powinien być no, cały czas. Po prostu urząd tej przedsiębiorczości powinni mieć naradę, powinni przychodzić sobie swoją, mieć przedsiębiorcy. Przecież to o to chodzi, żeby przedsiębiorczość wzrosnąć. Praca po prostu. No nie ma pracy i państwo się nie rozwija. No bogactwo tylko możemy zbudować ciężką pracą i, i na razie wyjeżdżamy.
Ale u nas ludzie ciężko pracują, ludzie młodzi.
Za granicą młodzi bardzo ciężko pracują.
No ale tutaj, w naszym, tak, Łukowie, w Rykach, w Białej.
<laughs> Tu, no właśnie, to nie mogę powiedzieć, że tutaj jest tak strasznie, bo jednak jest, są zakłady, okna, jest parę firm i tak, i jednak no nie ma takich.
No to, co pani Jula przed chwilą mówiła, no jest
Myślę, że patrząc pod względem, o, Magnes T V, mamy chyba ze cztery telewizje, w Dęblinie, w Rykach chyba nie ma żadnej. W Dęblinie na pewno, w Rykach może jest, ale tu są cztery, tu przecież no, jest potencjał. Uważam, że Łuków ma potencjał i
To czego brakuje, żeby ten potencjał został?
czego myślę, że takiego właśnie większego przemysłu. Trzeba by było coś, nie wiem, czy odnowić ten zalew, żeby tam było, czy skorzystać z tego, że mamy tą Puszczę Łukowską, czyli Jata, żeby to było takie miejsce na zwiedzanie przyrody, żeby każdy mógł sobie oglądać, nie wiem.
Ale to co według Ciebie blokuje ten rozwój? Tak? No bo mówimy tutaj obecne władze, obecny system.
Ale mi się wydaje, że to znaczy władza powinna też jakby oferować, żeby pomogła, gdyby ktoś spróbował jakoś. Kiedyś było coś takiego, to chyba gmina Gołaszyn coś zrobiła tak, że tam jest ta kra jurajska i że tam można było keramzyt wydobywać. I kiedyś tak napisało taką i tam próbowało, żeby ktoś, nikt się nie zainteresował, no ale, ale ja przeczytałem i tak sobie pomyślałem, że to jest dobre i może komuś kiedyś gdzieś pokażę, kogoś poznam i ktoś, ale już był jakiś i żeby właśnie, nie, no ale żeby były ruchy takie, żeby miasto mogło jakby reklamować swoje pomysły, żeby no reklamować przedsiębiorczość.
No ale do tej pory nikt nie, nic nie zrobił, niestety. To co ugrupowanie KORWIN jest w stanie zrobić, jak już wejdzie do Sejmu, może stworzy nawet koalicję, żeby zmienić ten stan rzeczy.
I właśnie, tak, ja jestem, nie jestem w partii, ale kandyduję z nich, więc ciężko mi, więc może powiem, jak ja bym to uważał, że jeżeli właśnie byśmy zmniejszyli podatek dochodowy i gotówka byłaby u ludzi, a nie w urzędach, nie w ten,
No do tego zmierzamy. No ale załóżmy, że gotówka już jest, tylko chodzi o te rozwiązania systemowe.
yy, czyli do, żeby, no, pomoc jakby przy inwestowaniu. Jeżeli chcesz zainwestować, to masz od razu ludzi, specjalistów, którzy ci nie musisz, nie wiem, bo w Polsce jak coś zrobiłeś, to nie powiesz nikomu, bo konkurencja ci wyżej.
Ale ta pomoc miałaby przyjść od urzędu?
Nie, no, z uczelni jakieś na przykład, ekonomicznych czy jakichś takich. Coś takiego, nie? Na takiej zasadzie płynności wiedzy, żeby można było łatwiej nie utopić pieniędzy, no.
Szeroki temat finansów, nie tylko publicznych.
No tak, ale uważam, że, że w ten sposób.
Mhm. Może przejdźmy do kandydatów na posła z naszego okręgu.
No.
Jest już bodajże ośmiu czy dziewięciu. Jak oceniacie stanowisko PiSu, czyli dwóch mocnych kandydatów, konkretnie z Łukowa? Chodzi o Krzysztofa Głuchowskiego i Sławomira Skwarka. Czy to dobre?
No na pewno to jest tylko i wyłącznie wewnętrzna polityka tutaj struktur powiatowych PiSu. Natomiast ja jako osoba, która kandydowała w jesiennych wyborach do Sejmiku Wojewódzkiego, chętnie odniosę się do stanowiska pana Krzysztofa Głuchowskiego, w zasadzie decyzji pana Krzysztofa Głuchowskiego, której nie do końca, której nie rozumiem, tak, bo w jesiennych wyborach nasz powiat miał swoich reprezentantów dwóch w Sejmiku Wojewódzkim, a jak wiemy, gro rzeczy tych najważniejszych, a szczególnie właśnie podział środków unijnych dzieje się na poziomie Urzędu Marszałkowskiego i Sejmiku Wojewódzkiego, tak.
W województwie.
I szkoda, że oddaliśmy ten mandat, a w zasadzie Myślę, że tak, dlatego że na miejsce pana Głuchowskiego wszedł człowiek z Białej Podlaskiej.
Czy uważa Pani, że stracimy na tym?
No, czy on będzie tak naprawdę lobbował, nawet jeśli to jest opozycja, tak, to i tak, i tak głos każdy ma taki sam, równy, jeżeli chodzi o obrady i przedstawianie swojego stanowiska.
Znaczy małe prawdopodobieństwo, żeby człowiek z Białej lobował Łuków, Ryki czy te rejony.
No, na pewno, tak jak zawsze, bliższa ciału koszula i nawet jeśli e, gdzieś tam znajdziemy się w obszarze zainteresowania danego radnego, no bo tak powinno być, bo przecież kandyduje nie tylko od siebie z Białej Podlaskiej. Niemniej jednak no, oddaliśmy ten mandat. Mamy w tej chwili jednego przedstawiciela. No, dwa miesiące bycia posłem, ale przecież mógł pan Krzysztof kandydować teraz na posła z pozycji radnego sejmiku.
Ten mandat zamieni się na mandat posła.
To naprawdę niczym nie skutkowało. Jeżeli by faktycznie, i życzę mu, żeby został posłem, bo im więcej tak, osób, które z sukcesem zakończą te wybory, to tym lepiej dla naszego powiatu, więc życzę mu jak najlepiej. No ale jednak mimo wszystko, jeżeli odpukać nie uda się, no to jednocześnie ani nie mamy posła, ani nie mamy swojego przedstawiciela w sejmiku. Szkoda.
A ko- kojarzy Pani taką sytuację, żeby było właśnie dwóch mocnych kandydatów z jakiejkolwiek partii w jakichkolwiek wyborach z danego okręgu? No to jest dość niespotykana sytuacja, że w naszym okręgu jest dwóch no bardzo mocnych, no to tak jakbyśmy wystawili dwóch bardzo mocnych z Platformy, no to wiadomo, że z automatu te głosy mimo wszystko jakoś tam się rozbijają.
Mhm, mhm, mhm. No, sytuacja... Mhm.
Nie idealnie nożem na pół, ale
Mhm. No na pewno, oprócz tego, że będą z innymi konkurować, no, no to jeszcze konkurują u siebie na swojej liście, oczywiście. Co prawda sytuacja PiSu teraz jest dosyć mocna, tak? No nie wiem, czy jest możliwość z siedemnastego miejsca na liście wejście do...
możliwość zawsze jest. No, i z ostatniego.
To znaczy możliwość jest, tak?
Mhm.
Tylko realna możliwość, tego nie wiem.
Mhm.
Ostatnie miejsca zdarzało się, że brały mandat. Zdarzało się, że gdzieś tam pierwszej dziesiątce, ale czy siedemnaste, nie mam pojęcia. To wszystko zależy od wyborców i od preferencji. No, pan Głuchowski jest osobą znaną, kandyduje od lat we wszelkich wyborach z dużym sukcesem, tak. Cenię sobie go jako człowieka, chociaż uważam, że na pewno jako osoba, która sprawowała różne mandaty, zdecydowanie więcej mogła zrobić, mógł zrobić dla tutaj naszego powiatu. No i tak naprawdę trudno mi, gdyby pan mnie spytał, co mogłabym przypisać panu Głuchowskiemu, jaką zasługę, no to nie jestem w stanie odpowiedzieć, chociaż pana Krzysztofa bardzo, bardzo lubię tak po prostu jako człowieka.
Adrianie, jak ty oceniasz kandydatów, konkurentów?
Ja oceniam, że no, konkurencja z PiSu i tak zbiera do jednego...
Jeśli nie tylko z PiSu, bo nie chciałem się ograniczać do PiSu, ale jest i Lewica, i P S L.
A, to tak, no to zaczynając od nich, to oni zbierają do jednego worka, więc ja myślę, że tu To siedemnaste miejsce to już jest mniej istotne.
No ale jest różnica, jak w worku jest ktoś od nas, tak?
Jest właśnie...
A jak z, wor- z worka jest ktoś tam z Zamościa czy z
Tak.
No tort jest jeden do
Biłgoraja, to jest, to jest
Tak,
podziału,
jeden.
a szkoda by było, no, żeby nikt stąd nie wszedł, więc no...
także
No, konkurencja chyba największa jest w nich. Do tego tak naprawdę nie ma tutaj dużo osób jednak z Łukowa kandydujących. Jakieś głosy ja biorę, jakoś, jakaś pani na P S L też zagłosują. No i trudno jest teraz mi oceniać, ale no myślę, że ktoś się dostanie.
Czy będzie mandat z naszego okręgu generalnie?
najważniejsze, najważniejsze, żeby nasi wyborcy tutaj z powiatu zagłosowali tak, na swoich.
Tak, chciałem to powiedzieć, że Łukowiacy na nos.
Myślicie, że jest, będzie kiedykolwiek w przyszłości taka sytuacja, żeby no nasz okręg, okręg powiat łukowski wybrał sobie jednego kandydata, nie patrzył na PiS, Platformę, Korwina czy P S L, no bo teraz mamy czterech bardzo mocnych kandydatów. Pani Urszula, Sławomir Skwarek, Krzysztof Głuchowski, pan Leszek Świętochowski, Władysław Świętochowski też, czyli pięciu bardzo mocnych, no, którzy zabiorą dość znaczną liczbę głosów. Jakby tak jednego. Oddałaby pani komuś?
Czy ja bym oddała?
Tak.
No, wszyscy chyba kandydujemy, więc dlatego walczymy również między sobą i składamy propozycje, tak?
Do tego zmierzam właśnie.
Staramy się, przynajmniej ja staram się przeka- prze, przekonać do swojej osoby na, argumentami, tak?
Mhm. No nie da się tak przekonać, żeby reszta po zero, a
Tak, ja, ja chcę powiedzieć tak. P O i szyld P O na pewno nie pomaga mi teraz w tych wyborach.
osiem lat władzy, tak więc.
Tak, osiem lat władzy, ale ja uważam, że no, tak, niektórzy do mnie mówią, a dlaczego nie poszłaś kandydować z Nowoczesnej?
Mhm.
Tak, to jest gdzieś tam zbliżona ideowo organizacja. Natomiast ja uważam, że P O nie jest złą organizacją. To tak jak w każdej organizacji tworzą ją ludzie, tak? I może czas na pewne zmiany w tej organizacji. Ja jestem tą pierwszą propozycją z pozycji numer pięć, która do tej pory nie sprawowała żadnej funkcji takiej rangi, jak, o jaką teraz się ubiegam. Dlatego no, namawiam wszystkich do tego, żeby nie patrzeć na szyld, a przede wszystkim na osobę. Mówię, katalog mamy, tak jak Pan powiedział, dziewięciu kandydatów, każdy może wybrać. Czy by to było dobre, żebyśmy na jednego głosowali? Myślę, że to jest niemożliwe, bo każdy z nas, z nas mimo wszystko ma jakieś tam swoje określone poglądy, do kogoś nam bliżej, inne troszkę przedstawiamy wartości, czy to PiS, czy P O, czy chociażby tu partia Korwina Mikkego.
No niemożliwe. Przejdziemy do tematu na topie. Niestety temat nie do końca optymistyczny, czyli uchodźcy.
Uchodźcy?
Pokrótce. Tutaj Korwin ma dość odważne i mocne poglądy.
No to w te mocne poglądy to jest dobra kampania w ogóle, przecież to tak naprawdę to Mało kto tak mówi wprost o tym, że to nie do końca jest dobrze, prawda? No nie ma co się, nie ma co się oszukiwać, że muzułmanizm jako ideologia jest niebezpieczny i jeżeli coś jest niebezpiecznego, ale wszyscy w koło są muzułmanie są w porządku, to nie można powiedzieć, że nic się nie dzieje, bo przecież nie każdy sobie rujnuje życie, kto bierze narkotyki i co?
A ty jako kandydat zgadzasz się?
I tak samo z papierosami. Mało kto ma raka, ale ludzie to ograniczają, więc ja uważam, że trzeba na to uważać. Jesteśmy państwem chrześcijańskim, o chrześcijańskim.
Czy uważać się przyjmować, czy nie przyjmować?
Ja liczyłem na to, że jak już będziemy przyjmować, to to będą chrześcijanie syryjscy. Teraz to wychodzi na to, że zostaniemy tych sunitów, którzy stoją pod granicą i krzyczą, że chcą do Węgier, do Niemiec, więc zostaniemy tych, co chcą do Niemiec, zamiast ściągać tych chrześcijan, którym ucinają głowy w Syrii. Więc to jest tragedia. Wczoraj ta grupa wyszehradzka, mieliśmy się z Trójkątem Weimarskim, teraz jeszcze Rumunia tam się dołącza powoli, więc jest coraz lepiej. I my powiedzieliśmy, że nie, nie sprzeciwiamy się, więc co? Więc to jest, jesteśmy teraz dla Unii, a kiedyś byliśmy dla Z S R R. Taki największy paś. No nie można tak robić, więc tutaj pani mówi o szyldzie, a właśnie mi się ten szyld nie podoba. Ja żałuję że właśnie, że pani jest P O, bo ten szyld to jest socjalistyczny, który się godzi na Unię Europejską nie tak jak trzeba, już dopłacamy do Unii, więc mnie to martwi i uważam, że imigranci są znowu przegraną sytuacją.
I mocne zarzuty.
Trudny temat, nawet bardzo trudny i szkoda, że akurat no, ten temat się jakby wpisał w kampanię wyborczą, bo tym bardziej jest podsycany. Działamy na emocjach, wiadomo, że kampanię świetnie się prowadzi na negatywnych emocjach, to co nas, tak, szczególnie opozycji, także na pewno jest to trudne.
Szczególnie op- opozycji słab.
Ja tak samo się boję jak każdy inny, tak jak i tutaj Adrian czy inni, którzy wyrażają takie, takie obawy. Tylko że no, podsycanie tego strachu niczemu nie służy tak naprawdę, bo strach zawsze powoduje agresję. Agresja powoduje agresję z drugiej strony, więc naprawdę powinniśmy zachować rozsądek. Jestem, pan mówi, że P O jest partią.
No nie kłóci się, nie walczy jednak o to, żeby jakiś lepiej to wyszło, no.
Przyjęliśmy, znaczy zdeklarowaliśmy się do przyjęcia pięciu tysięcy imigrantów i jasno zostało powiedziane, mają być oni przeselekcjonowani, to faktycznie mają być imigranci polityczni, którzy uciekają przed śmiercią, to mają być rodziny z dziećmi.
Ulega za bardzo.
Ja sama jak patrzę i oglądam te obrazki tych młodych chłopaków w kwiecie wieku, którzy się tam starają dostać do pociągu za wszelką cenę i ich agresję, sama się tego boję. Uważam, że temu powinniśmy się sprzeciwiać i takich absolutnie nie przyjmować.
No to tych chcą rozdzielić
Uszczelniać granice Unii, to co robią Węgry, to co teraz zaczynają robić e, Serbia i, e, i inni. E, Jak najbardziej uszczelniać granice. Do tej pory z Unii korzystaliśmy i szanowni Państwo, można mówić Polska w ruinie, ale to jest nieprawda. I tak jesteśmy naprawdę, skorzystaliśmy na byciu przez te ileś lat w Unii.
Oczywiście.
Teraz musimy również brać na siebie odpowiedzialność. Uważam, że w ogóle tutaj rządzący, przedstawiciele państw unijnych przespali pewien moment, bo tak naprawdę to, co się dzisiaj dzieje, to już dwa lata temu, to już były tego symptomy, tak? Te barki z uchodźcami, można było reagować wcześniej. No niestety.
No, temat jest dość ciężki w ogóle na inny, na inny program, na dużą debatę, dużą audycję.
Tak, niemniej jednak, niemniej jednak uważam, że jesteśmy, jesteśmy chrześcijanami, tak? Katolicy w naszym kraju to deklarujemy, że jest nas dziewięćdziesiąt pięć procent. W mojej wierze, w której też jestem w tych dziewięćdziesięciu pięciu procentach, mówi się o tym, że mamy pomagać drugiemu człowiekowi. Najważniejsze, żeby dobrze mm, przeselekcjonować tych imigrantów, tak? Czyli pomóc tym, którzy faktycznie najbardziej potrzebują.
Czyli dobre rozwiązania systemowe.
Tak, dobre rozwiązania systemowe i wspólne, przede wszystkim wspólne dla całej Unii.
Mogę wtrącić odnośnie tego właśnie, myślę, że nie powinniśmy tak patrzeć, skoro Unia dała, to teraz jesteśmy zobowiązani. To też mi się nie podoba, żeby a, oni tak będą ile, pięćdziesiąt lat nam mówić, że my nas rozwinęliśmy. Nie, trzeba właśnie, no, trudno, no, kiedy myśleliśmy, że są inne zasady, jeżeli teraz macie nami rządzić, bo na to wygląda, nie mieliśmy, nie było weta. Nie, macie ich przyjąć i koniec. Tak to wyglądało mniej więcej.
Ale to uważasz, że powinniśmy zrezygnować z bycia członkiem Unii Europejskiej?
Z bycia członkiem na takich warunkach, na jakich jesteśmy teraz, jeżeli jest, y, oni zaczynają nami rządzić, już teraz dopłacamy więcej, więc no, myślę, że
Czy uważasz, że pięć tysięcy y, tych imigrantów to jest dla nas, to jest zero przecinek zero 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 jeden procent naszych mieszkańców?
nie, nie, przele, nie przelało szary goryczy.
Czy uważasz, że...
Uważam, że będzie ich dużo więcej i że po prostu nie ma strategii na to, żeby ich więcej nie ściągać. Tym bardziej, że Niemcy będą ich jeszcze więcej. Niemcy w ogóle, w ogóle ten kraj to upada pod względem tego, jak oni teraz swoje prawa zmniejszają, a zwiększają.
Fundusz jest problem.
Ale to jest problem Niem- Niemiec, Niemców.
Tak, ale,
My, nie, patrząc na doświadczenia Francji, na doświadczenia Szwecji, powinniśmy wyciągać wnioski, uczyć się na cudzych błędach.
Musimy wyciągać wnioski.
Mamy na to szansę.
ale oni chcą te błędy właśnie u nas.
Nasz kraj zmienia się.
I tak jak do tej pory było tak, że więcej mieliśmy emigrantów, ludzi, którzy wyjeżdżali z naszego kraju, teraz z racji tego, a z jakiej racji? Z racji takiej, że żyje nam się lepiej, że dogoniliśmy w jakimś sensie ten Zachód i ten poziom życia jest na tyle dobry, że jest również atrakcyjny dla imigrantów.
Czy mogę? Uważam, że poziom życia jest dobry, ale wraz nie rozumiem tego, czemu Kaufland jest tańszy w Niemczech i Lidl jest tańszy w Niemczech niż w Polsce, więc uważam, że mimo wszystko Unia jest lekkim zaborem, że jednak to Niemcy najwięcej zyskali na tym, że Polska weszła i uważam, że no, nie można ich tak jako za bardzo też, uważam, że dużo zrobili, bo nie mieliśmy instrumentów i możliwości, żeby tak się rozwinąć.
To już jest y, dyskusja.
To jest na pewno duży rozwój, ale jednak trzeba stwierdzić, że no coś te warunki trzeba było poprawić relacji.
No wiesz, gonimy, gonimy cały czas ten Zachód. Tak naprawdę jeszcze te dwadzieścia trzydzieści lat temu byliśmy, mówiło się, że przepaść między nami to pięćdziesiąt lat. Dzisiaj już tej przepaści aż tak nie widać i, i ja wiem, że jak przyjeżdżają do nas osoby, czy to ze, ze Szwecji, ostatnio znajomi z Norwegii mówią, że jejku, nie wiedzieliśmy, że u was jest tak pięknie, że tak w zasadzie żyjecie na tym samym poziomie.
Ich postrzeganie zatrzymało się na latach siedemdziesiątych.
Tak, tak, ja bardzo ubolewam, bo nieraz jak wyjeżdżam gdzieś za granicę i oglądam telewizję, najczęściej telewizja za granicą to jest telewizja T V Polonia i tam niestety lecą programy takie, gdzie pokazujemy Polskę naszą jeszcze lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i naprawdę nieraz ludzie, którzy do nas pierwszy raz przyjeżdżają, są zszokowani, na jakim poziomie żyjemy.
siedemdziesiąte lata, osiemdziesiąte. Mhm.
Także naprawdę możemy być z tego dumni. Dumni z tego, że właśnie siedzisz jako młody człowiek i wyrażasz swoje opinie, że możesz kandydować, że możemy śmiało mówić o swoich poglądach, że możemy się różnić, tak? Różnić się bardzo pokojowo, tak? Dyskutować. To, to jest bez wątpienia plus i, i, i nasz wspólny, tak, sukces.
I tym, myślę, optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję. Moimi gośćmi byli Urszula Bancerz i Adrian
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zakrzewski.